Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy się przygotowywać do budowy 7TP. Jak wiecie, w przyszłym tygodniu, znaczy w sumie w tym tygodniu już, <laughs> będzie premiera modelu. I to jest odcinek przeznaczony dla takich absolutnych nowicjuszy, którzy no nie budowali jeszcze modeli, albo dopiero zaczynają budowanie modeli, albo mają na koncie, nie wiem, jeden, dwa modele. Co my będziemy potrzebowali do tego, żeby zbudować ten model? Znaczy tak, na początek może to, co nie tak za bardzo konieczne jest, ale się przydaje. Na przykład publikacja Militaria, która opowiada o czołgu 7TP. Jest to zarys historyczny, później tutaj działania, jakie typy w ogóle tego 7TP występowały. Jest to dosyć obszerna publikacja, która wiele wnosi do tego. Tutaj mamy na przykład, do jakiej jednostki dany czołg był przydzielony, kiedy się w ogóle pojawił. Tu mamy też schematy barwne. To jest pierwsza rzecz. Drugi to jest taka mniejsza publikacja, gdzie są generalnie wymienione pojazdy Wojska Polskiego i wśród nich też jest na przykład 7TP. Wersja dwuwieżowa, jednowieżowa, seryjna. Później tutaj są jakieś modyfikacje tego czołgu, jeśli chodzi o lata. Tutaj mamy taką ciekawostkę jak 9TP, no ale to jest takie, wybiegamy w przyszłość. Więc tak, jakaś literatura, chociaż to nie jest konieczne, żeby zbudować model. Jeżeli będzie, to będzie ok, jeśli nie, to nie. Teraz tak, do wycinania. Do wycinania będą nam potrzebne jakieś obcinaczki. Jeżeli nie macie takich obcinaczek, to mogą być również na przykład takie obcinaczki. Ja mam dosyć dużo materiałów na temat obcinaczek. Można wejść do mnie na kanał ABC Modelarstwa i zobaczyć, co tam jest ciekawego, jeśli chodzi o obcinanie. Następnie, jak już obetniemy, wytniemy z ramki coś, to musimy to zaszlifować. Ta część plastiku, która jest jak gdyby nie jest integralną częścią, a jest tym plastikiem, który jak gdyby odstaje, tak? Bo wiecie, jak jest zbudowana ramka wtryskowa, nie? Dobra, zaraz Wam pokażę, jak jest zbudowana. Tutaj na przykładzie innego modelu mamy element, który powinniśmy wyciąć, czyli tutaj jest akurat V1, więc obcinamy tak, aby nam troszeczkę tutaj zostało tego, bo to jest kanał wlewowy, którędy wlatywał po prostu plastik do formy, więc tutaj to obcinamy i później musimy to oszlifować. Jak już to oszlifujemy, mamy wszystko przygotowane, będziemy to kleić. Klej zwyczajny, on jest taki średnio lejący. Może być też taki klej dość szybki, on jest bardzo lejący. On nadaje się na przykład do klejenia elementów, które są już złączone razem i chcemy szybko to jak gdyby połączyć, to coś takiego jak najbardziej się nada. Ten klej to jest klej cyjanoakrylowy. Tutaj jest akurat średni bodajże, średni, czyli nadający się do elementów fototrawionych. Fototrawione elementy kleimy klejami cyjanoakrylowymi. Mamy farby, czyli tutaj są takie kolory podstawowego kamuflażu, które będą użyte. Mamy zestaw pędzli, żeby tutaj ogarnąć temat z malowaniem, bo to są akurat z serii Blue, czyli one są przystosowane do pędzla, ale jeśli ktoś się uprze, to możemy też zastosować malowanie aerografem. Aerograf taki tutaj kupiłem akurat pod ten model. Gięcie elementów fototrawionych, tego nie potrzebujecie. To jest na razie zbędne, ale ja tego używam. <laughs> Jeśli będzie potrzeba wygięcia elementów fototrawionych, to są takie zaginarki. Klamerki. Klamerki służą do tego, żeby na przykład, jeżeli będą jakieś, nie wiem, dwa kółka, to żeby je spiąć razem, znaczy skleić, spiąć razem, żeby to jak gdyby nie odpadło. To też się przydaje różnorakie. Tutaj jest taka podłużna na przykład, nie wiem, czy się przyda, ale warto mieć po prostu taki arsenał rzeczy już przygotowany do klejenia. Tutaj mamy jeszcze szpachlówkę. Szpachlówka jest to taka masa, która gdyby na przykład okazało się, że jest konieczność, gdzieś jakaś szpara duża zostaje albo coś, żeby to zaszpachlować. Czy ja nie podejrzewam, że tutaj w przypadku tego 7TP, który będziemy wykonywać, będzie potrzeba używania szpachlówki, ale warto ją mieć. Następnie, jeśli będziecie malować aerografem, to na przykład, tu mam troszeczkę brudny już, ale to jest taki rozpuszczalnik właśnie thinner z Hataki oryginalny, on się bardzo dobrze nadaje właśnie do tutaj tych farb firmy Hataka.
I cóż, no to taka podstawa, taka, <laughs> a tutaj jeszcze mam różnego rodzaju pilniki. Mogą być takie do manicure, mogą być takie bardziej techniczne, więc podstawa. Wycinanie, szlifowanie, klejenie i malowanie. Do tego, jeżeli chcecie coś poczytać o czołgu, to jest na przykład jakaś tutaj monografia, bo też są inne. Też mam coś jeszcze zamówionego właśnie odnośnie 7TP, ale muszę odebrać po prostu paczkę z punktu i być może jutro jeszcze wrzucę filmik na ten temat. To takie podstawy, które powinniście zgromadzić, mieć przygotowane do budowy 7TP w skali 1:35 od firmy IBG. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.